Prawie dwa i pół tysiąca chętnych, dziewięćdziesiąt trzy lokalizacje, niezliczone godziny pracy, kilkadziesiąt zrealizowanych projektów i wreszcie ponad trzysta trzydzieści super utalentowanych młodych osób. Za nami kolejna edycja programu Praktyk Budimex.
Przyświeca nam hasło „Praktyka jest miarą sukcesu”. Wiemy, że praktyczna wiedza zdobyta na realnych projektach jest najsolidniejszym fundamentem kariery w branży budowlanej.
Ponad dwadzieścia procent praktykantów zostało w Budimexie i zebraną wiedzę przekuwa w sukces. Swój i nasz.
Opowiem Wam, jak wyglądała ich droga. Czasami, jak u Mateusza, prowadziła z budowy obwodnicy Suchowoli do naszego laboratorium. A czasami, jak w przypadku Wioli, zaczęła się i trwa w biurze warunków kontraktowych. Dziś Wiola jest w nim młodszym specjalistą. Podobnie Ola. Zaczynała na budowie kładki pieszo-rowerowej na warszawskim odcinku Wisły i robi to dalej. Sporo czasu nad wodą spędza też Wiktoria. Była praktykantką na budowach terminali w portach w Świnoujściu i Gdańsku. Dziś, na tym ostatnim, kontynuuje swoją przygodę. Fragmenty ekspresówek S siedem, S sześć, S jedenaście czy S dziewiętnaście to też nasza robota. A konkretniej Dominiki, Szymona, Marty i Kamila, którzy po praktykach rozwijają się jako inżynierowie na tych kluczowych inwestycjach drogowych. A Sebastian, niedawno praktykant, dziś inżynier, szlifuje umiejętności projektując stacje ładowania pojazdów elektrycznych. Z impetem lokomotywy na swoje projekty wjechały też Anna i Aneta. Są inżynierkami budowy na linii kolejowej Rabka-Zdrój. Piotr buduje szpital w Krakowie, Bartek koszary w Białej Podlaskiej, Joanna natomiast modernizuje stację Warszawa Zachodnia.
Oferujemy naszym praktykantom możliwość rozwijania się nie tylko na różnorodnych projektach budowlanych, ale również w obszarach wsparcia warszawskiej centrali.
Ola po praktykach została młodszą specjalistką w dziale komunikacji, Albert awansował na specjalistę w dziale I T, a Krzysztof z budowy drogi dojechał do stanowiska młodszego specjalisty w biurze handlowym. Dodatkowo siedmioro uczestników praktyk dołączyło do grona ambasadorów studenckich w trzeciej edycji programu B X Ambasador. Jeszcze inni zaangażowali się w pomaganie. Klaudia, Eryk, Weronika, Roman, Arseni, Bogdan oraz Mateusz i Wiktoria wyremontowali salę w zespole szkół ponadpodstawowych w Bełchatowie.
W Budimexie praktyka jest miarą niejednego sukcesu. Wybierz nas!
Z tą miarą to jest tak, że my wszystko mierzymy, także to, jak nas oceniają praktykanci. Ponad dziewięćdziesiąt procent z nich jest zadowolonych z przebiegu praktyk, a ponad sześćdziesiąt procent chce z nami zostać. Głównie dlatego, że mamy niepowtarzalną atmosferę, dajemy okazję do zdobywania nowych umiejętności, a nasi opiekunowie praktyk to prawdziwi mentorzy i mistrzowie.
Już pierwszego marca rusza kolejna odsłona programu Praktyk Budimex. Zapraszamy do nas.